Witam serdecznie, moim gościem Arkadiusz Aleksander, Sandecja Old Boys.
Witam, witam.
Gratulacje, ale podwójne można powiedzieć, bo na hali zdobywacie podium i tutaj też zdobywacie podium, czyli jakby nie patrzeć, jesteście drużyną, która gra i na hali, i na Orliku i to zawsze podium, przynajmniej od tego roku jest utrzymywane.
A no tak, jesteśmy na trzecim miejscu kolejny raz. Ta pierwsza trójka chyba się nie zmieniła w tym roku, bo ci, co byli na podium na, na hali, są na podium tutaj na, na Orliku. No, widać, że, że poziom jest bardzo wyrównany. Mam nadzieję, że, e, że zdrowie u nas było dobre. Mam nadzieję, że w innych zespołach też dopisało.
Teraz można powiedzieć, że kończymy sezon w skali szkolnej jeden do sześciu, jak byś go ocenił?
E, na dużej ilości meczów nie było, co prawda, ale te mecze, które byłem, to, to na pewno bardzo, bardzo wyrównane i mimo tego, że wyniki czasem były różne, to, to trzeba przyznać, że, że mecze były bardziej wyrównane niż w poprzednim roku.
Być może będziecie mieć nawet króla strzelców w swoim zespole. Czekamy jeszcze, bo tak naprawdę od tego spotkania, co teraz się rozgrywa, to zależy, ale Damiaszewicz Bartłomiej jakby na razie prowadzi dwoma, dwoma golami nad konkurencją.
No i bardzo dobrze, liczymy na to, że, że uda mu się wygrać i mam nadzieję, że, e, że na hali powtórzy ten wynik.
Ma, tak jak powiedziałeś wcześniej, zdrowie najważniejsze. Też powtarzacie cały czas, że PESEL wasz jest wyższy od innych, ale na boisku w przegląd, z przeglądu całego sezonu tego tak bardzo nie widać.
No tak, no były, tam były mecze, w których nam brakło trochę, trochę szybkości i świeżości na pewno, ale z przebiegu sezonu jesteśmy zadowoleni.
Przed nami hala, czy to za daleki czas, czy, czy, czy pomału, powoli gdzieś tam skupiacie się na tych rozgrywkach halowych?
No, odpoczniemy chwilę, trochę czasu jest do hali, mam nadzieję, że, że zbierzemy ekipę, będziemy grali.
Przed nami jeszcze gala zakończenia, na której Sandecja ostatnio też się bawiła, już wiem, że teraz też będziecie. Jak ty to widzisz, jak taki zawodnik, który troszkę świata sportowego zwiedziłeś, galę zakończenia w takiej formie, ona jest potrzebna w takich amatorskich rozgrywkach, czy uważasz, że to jest po prostu lepiej byłoby rozdać puchary na takim boisku jak dzisiaj?
No, pytanie retoryczne z twojej strony. E, muszę powiedzieć, że fajna, fajna gala, przede wszystkim chodzi o, o integrację i zabawę i, i ta gala to podkreśla, że ta liga nie jest ligą o zabijanie się o wynik, tylko o to, żeby się pobawić, trochę zintegrować i na pewno to środowisko gdzieś tam jednoczyć.
I ostatnie pytanie, tak jak mówiliśmy na początku, Sandecja, Dom Weselny, Sylwia i Tylicz w pierwszej trójce. E, patrząc na te zespoły, prognozujesz, prognozujesz, że jakby te kolejne zespoły, a jest taka szansa, zgłosiły się na kolejne rozgrywki, podium może wyglądać podobnie?
No, w piłce wszystko jest możliwe, no, na pewno te zespoły są w tym momencie naj, najmocniejsze. Eee, I trzeba, trzeba tylko życzyć tym słabszym, żeby równali do góry i będzie, będzie dobrze.
Dziękuję za cały sezon i za wywiad.
Dzięki bardzo.
Dzięki.